Tutaj mam tą samiczkę. 06 rok, numer 435 na obrączce. De Klak Verbart od pana Millera.
Woliery de Klaków.
Z woliery De Klaków, para dobrana przed właściciela, pana Millera. Z tej woliery, gdzie pięczkę ma po nich dzieci.
Po nich dzieci.
A tu macie bezpośrednio ze źródła. A jej samiec to jeszcze jest kuzynem do 109. 109 i on to są kuzyny. Te dwa ojcy to są bracia. Skrzydło tej samiczki. Te Klak Verbart. Te gołębie już tak są zimbrydowane na Verbarty, teraz jeszcze raz są razem, żeby ta krew utrzymać. Te dzieci po nich tylko do rozpłodu. I to później jak takie dzieci po nich krzyżujecie na swoje, to później przebija.
Wychodzą też z kokardkami.
Bardzo piękne. Oko tej samiczki. One też mają przepiękne oczy. Pan Miller lubił oczy oglądać.
Miał lupę.
Dorobił sobie taką specjalną lupę. Ale piękne oko ma ta samica to. Aż błyszczy. Słyszysz?
Co?
Aż błyszczy to oko.
Zdrowe, zdrowie widać.
No, zdrowie. Der Klak Verbart, Qualität Made bei Müller. Einer der besten Züchter in Westdeutschland. Aus Nordrhein-Westfalen.
Aber auch materiał.
Najlepsze, co może być. Z jednej z najlepszych gołębi w ogóle. Ferbarty. Przekonał się nie jeden.
Pan Miller także jak Janzeny, te bracia się nie ożenili, tak samo on się nie ożenił.
Tylko w gołębie.
Wszystko inwestował w gołębie. Cały swój czas i cały swój majątek.
Przynajmniej baba mu nie zawracała dupy.
A to miałoby spokój. <laughs>